Ludzie mdleją w kinach. Potrzebował pomocy medycznej po seansie. I wiele, wiele więcej tego typu artykułów możemy ostatnimi czasy znaleźć w sieci. No ale wiecie, jak to jest z marketingiem takich strasznych, krwawych filmów. To, że ktoś mdleje, zapewnia mu tylko dodatkową reklamę, więc nie można tego ogólnie brać zbyt do siebie. Ale jak jest tym razem? Czy nowa część Terrifiera jest faktycznie tak ostra, krwawa i brutalna do granic możliwości? Nie będę owijał w bawełnę, owszem, jest. Dlatego pozwolę sobie teraz was ostrzec przed ewentualnym seansem. Jeśli jesteście jakkolwiek wrażliwi na krew, sceny gore, wszelaką brutalność, to szczerze radzę odpuścić sobie tę produkcję. Tym razem chyba media faktycznie nie kłamały i nie dziwię się osobom, którym zrobiło się źle. Sam uważam się za całkiem wytrwałego widza, ale tak szczerze, to nawet ja nie miałem już do końca dnia ochoty nic jeść. No dobra, ale co oprócz obdzierania ze skóry i lejącej się posoki oferuje nam druga część Terrifiera? No, tak szczerze to nie za dużo. Nie ma się co oszukiwać, jest to typowy slasher. Co prawda nie najgorszy. Całość jakoś tam trzyma się kupy, bohaterowie są całkiem okej. No, z wyjątkiem tego młodego chłopaka. Moim zdaniem każda linijka, jaką wypowiadał, brzmiała strasznie drewnianie. Zdaję sobie oczywiście sprawę, że film miał stosunkowo niski budżet, a dobrego młodego aktora ze świecą szukać, chociaż z tego co wygooglowałem, chłopak ma 17 lat. W tym wieku już raczej powinien pokazać coś lepszego, skoro zajął się na poważnie aktorstwem. No bo już abstrahując od tego, co on mówi, to nawet niezbyt potrafi grać swoim ciałem. W finale filmu jest cały porozcinany, pobity, a nie widać na jego twarzy nawet lekkiego grymasu. No ale mniejsza z tym. Po prostu równie dobrze brata głównej bohaterki mógł zagrać nieco starszy chłopak, tam już łatwiej byłoby o ogarniętego aktora, który jako tako pociągnie tę rolę, a różnicy w fabule raczej nie byłoby żadnej. Co do aspektów technicznych, no wiecie, czyli zdjęcia, muzyka, montaż, to tutaj szczerze nie ma się nad czym rozwodzić. Jest po prostu okej, nie ma żadnych fajerwerek, ale też nie jest jakoś źle. Ogólnie sam film, przynajmniej dla mnie, nie był straszny. No, może w finale faktycznie czułem lekki niepokój, ale trochę brak tutaj budowania napięcia. Sama postać naszego klauno mimo demona jest zaprojektowana naprawdę przerażająco. No, gdybym gościa w takim stroju zobaczył w jakimś ciemnym tunelu, to serio, musiałbym przebrać spodnie. Ale mimo jego przerażającego wizerunku, nie straszy specjalnie widza. Widzimy przez cały film dużo scen z jego udziałem i to nie tylko wtedy, kiedy zabija, ale naprawdę w różnych okolicznościach. Serio, jest nawet scena, jak robi pranie. I taki zabieg dodaje do jego postaci odrobinę komizmu. Przez co właśnie ciężko się go potem bać w tych z założenia strasznych scenach.
No dobra, podsumowując, jest to film dla fanatyków gore, ewentualnie wielbicieli slasherów z mocnymi nerwami i naprawdę dużą, dużą tolerancją na obrzydliwe sceny wszelakich tortur i mordów. A jeśli jesteś osobą, która po prostu lubi kino grozy i szuka strasznego filmu, ale nie jest miłośnikiem latających po ekranie flaków, no to szczerze nic takiego nie tracisz. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.